Dzień dobry, kochani, witamy w Mikołajki! Tak, dzisiaj jest Santa Day! Tak, Mikołaj dzisiaj przyszedł. Tak? I co ci przy... Mikołaj przyniósł?
Nie wiem.
Nie wiesz, a gdzie jest Elfina?
Nie ma.
Nie ma Elfiny? Tu była, a gdzie teraz jest? Chodź, poszukamy Elfiny. No. Chodź. Cii, robimy cii. Tu jest?
Tu jest.
Tu jest! A, co ci Elfina przyniosła?
Plecy.
Prezent! Wow! Wow, masz taki duży prezent, że się nie zmieścił do skarpetki, wiesz?
Nie.
Wiesz, dobra.
Dobra.
Nie możemy dotknąć Elfiny, pamiętasz? Sobie na Mikołajki sobie nałożyłam maseczkę pod oczy. Um, no. Będę miała ładne. Um, John jest chory. Ma gorączkę bardzo wysoką. To on siedzi w łóżku, będzie dzisiaj spał i odpoczywał. Um, no, a ja tutaj myślę, co zrobić z Matyldą, bo przez tę chorobę jeszcze nie chcę ją wysłać do żłobka, ale nie ma gorączki, ma... naprawdę już nie ma kataru, nic nie ma. Nie wiem, jak te beauty vlogerki tak ładnie mogą to sobie nałożyć, zawsze mi jakoś dziwnie wyskakuje. Um, no i po prostu stwierdziłam, że może, może coś odwiedzę babcię, um, zrobię coś rodzinnego rano z Matyldą. Myślę, że to będzie też e, fajnie. Wrócimy tutaj, zjemy sobie obiadek i może też e, coś pójdziemy ogarnąć <laughs> świąteczne. No, taki plan na Mikołajki.
Ale ty, ta taka...
Jesteśmy na krakowskim przedmieściu.
Jeszcze na wszelki wypadek.
Mama właśnie przymierza czapki. Zgubiłaś czy zapomniałaś?
Oj, nie wiem, nic nie mogłam <laughs> znaleźć dzisiaj rano.
Chyba zgubiła czapkę, to teraz szuka nowej. Ta grubsza jest ładniejsza, mamcia.
Tak, tak. No i idziemy do babci. Tutaj widzimy nowy sklep Hermes. Mam cię na, na telefonie. <laughs> Ale bardzo ładne. Tutaj wystrojone wnętrze. Fajnie. Nie, to doesn't matter. Który chcesz? Ten największy dajesz Uli? <gasps> Jak fajnie. Mhm.
Co tutaj? Kto przyszedł dzisiaj do nas?
Mikołaj.
I co przyniósł dla Matyldy?
Klęczę.
Od Mikołaja. I zostawił gdzie?
Nie wiem.
U Uli i pod poduszką.
Mama.
I przepnął, to jest dla Matyldy. No to proszę. Powiedz dziękuję.
Co to jest?
Dziękuję, święty Mikołaju, tak? No to otwieraj sobie.
Nie mama.
Co mama? No chodź razem otworzymy. Zaglądnij. Co tam może być?
Co tam na siebie?
No wyciągaj.
Nie mogę.
No to...
Wow.
Wow, najlepsza zupa na świecie. Będziesz ze zwierzątkami gotować? Bo zwierzątka tutaj gotują zupki, wiesz? A na samym końcu, bo ja już przeglądnęłam, jest przepis na najlepszą zupkę na świecie. I z mamusią będziesz gotować, tak?
O, jak fajnie. <laughs>
Proszę, no to super.
Wow, jaka ładna. Przeczytamy? Tak, chodź, przeczytamy teraz.
Ale ci, ale ci, ale ci,
My już wróciliśmy do domu. Matylda już jest po drzemce. Tak, Matylda? Tak? <laughs> Jemy szybki lunch. Lunch, obiad, nie wiem, kanapkę tutaj jemy, tak? Z pomidorkiem, tak? Tak. Smakuje ci? Tak, fajnie. John ma gorączkę jeszcze. Niestety. Hmm. Um, a ja robię nam na obiado kolację leczo. Um, bo tam John kupił kiełbaskę i trzeba ją wykorzystać, zanim się tutaj zepsuje. Um, no i taki, taki dzień teraz, tak? Tak. Tu gotowe leczo. Proszę się nie popatrzeć na mój brudny blat. Um, no, super pachnie, co nie, Matylda? Co nie? Chcesz pokazać, jaki bałagan tutaj stworzyłaś z tatusiem? Jaki tu jest bałagan! Co tu się dzieje? Wow!
Wow. Wow. Dobra, posprzątamy?
Tak.
Razem?
Tak nie.
Razem.
Nie.
Nie. Jak gdzie idziesz? Miał być razem. Bye! Peace. Dostaliśmy nową choinkę, tak? Od kogo?
Babci.
Od babci Marysi, tak? Wiesz, że babcia Marysia sama to zrobiła? O, nie, nie, musimy zostawić, żeby się nie zepsuło, wiesz?
Czemu?
No bo chcemy, żeby było na długo. Ładna choinka, podoba ci się?
Tak.
Tak, mi też.
Oj.
Co to jest?
Nie wiem.
To jest gwiazdka.
To już kręci się.
Kręci się, ale delikatnie, bo zaraz zepsujemy. Chodź, zostawimy tutaj choinkę, będzie tak stała, dobra? A, bo niech stoi, bo jaka jest ładna.
Nie, nie, nie.
Zaraz bierzemy się za pranie, co?
Tak.
Mhm. A co teraz robimy? Co jemy? Nie wiesz? Jemy mandarynki, co? Smakują ci? Nie wiem jak wy, ale to już jeszcze jeden, tak?
To jeszcze jeden.
I z- zaraz też zjemy jabłuszko, bo dzisiaj musimy zjeść to jabłuszko, wiesz?
Czemu?
No bo już jak nie zjemy dzisiaj, to się zepsuje, wiesz?
Tak, czemu?
No bo już siedzi długo i czeka, żeby być zjedzony.
Czemu?
No, <laughs> no bo tak to jest.
Halo.
Dla mnie y, jeden z takich duży smak świąteczny to są mandarynki, nie wiem jak wy.
Halo, lubię to. A!
Au! Pamiętam w Kanadzie, nie widziałam to w Polsce, ale w Kanadzie można było takie kartony kupić i każda mandarynka była w papierku.
Tak.
No ale pamiętam po prostu, och, kilogramami możemy, nie, <laughs> nie rób tak, już ci obieram. Już ci...
Thumbs and pulled up the sky when you were waddling yay high, this guy. When the nights got cold.
No my już jesteśmy wykąpane, wykąpana jesteś, Matylda?
Tak.
Tak?
Mam włosy.
Umyłaś włosy, tak? Robimy jeszcze inhalację dzisiaj, bo jeszcze raz na jakiś czas pojawia się ten katar, co?
Ciup.
No i czytamy nową książeczkę, którą dostałaś dzisiaj od Mikołaja, tak? O zupie.
O ciupie.
O zupie, tak? <laughs> Słuchajcie, słodka jest ta książka. Um, no i obrazki są fajne. Naprawdę bardzo, bardzo fajna książeczka, co?
Tak.
Dobra, no czytamy.
Czytamy, no.
Czytamy. Podczas gdy zupa się gotowała, zwierzęta nakryły do stołu. Wow!
Och, no kochani, już kolejny dzień. Muszę wam powiedzieć, że e, muszę nagrywać i tutaj ogarnąć włosy, bo mamy bardzo intensywny dzisiejszy dzień, ale to dowiecie się w kolejnym vlogmasie. Um, no i e, wczorajsza noc mnie po prostu <clears throat> była bardzo ciężka. E, Matylda nie chciała spać. Myślę, że trochę jest stęskniona za Johnem, bo John ją kładzie spać, ja ją wczoraj położyłam. Um, dużo go wczoraj nie widziała i po prostu obudziła, ona się budziła hmm, co godzinę. Co godzinę. No i ja myślę, że no ona nas przeziębiła. Um, I nie myślę, że dostanie to samo co John, no ale też z drugiej strony, um, jak to jest jakiś inny wirus czy inne przeziębienie, to nie chcę, żeby ona to teraz złapała. E, szczególnie, że za tydzień lecimy. No ale taki, taki life, takie życie. Um, w końcu chyba tak o trzeciej um, ona się położyła z Johnem w łóżku. Ja spałam, <laughs> ja spałam na kanapie, żeby te trzy cztery godziny pospać. Um, nie wiem, jak wy macie, ja teraz szczególnie w ciąży, jak już się troszeczkę przebudzę, to jest bardzo ciężko mi zasnąć. Um, no i miałam pakować prezenty wczoraj, tego nie zrobiłam, bo jak mówię, no cały, cały wieczór, co pół godziny Matylda się budziła, płakała, um, chciała, żeby z nią siedzieć, leżeć, a no i po prostu był ciężki wieczór, noc i nic nie zrobiłam. To dzisiaj to muszę ogarnąć. Um, no ale wszystko do zrobienia, wszystko do ogarnięcia. Nie, że narzekam, bo John już troszeczkę dzisiaj lepiej, już nie ma takiej wysokiej gorączki. Um, no, to może już, już z górki, mam nadzieję, że już będzie. Ciekawa jestem, jak u Was Mikołajki się odbyły. Też y, zauważyłam u innych e, dziewczyn, e, że macie różne tradycje, jeśli chodzi o Mikołajki, że niektórzy wystawiają buty. Um, u nas zawsze było, że było pod poduszką. Um, jakby tak zawsze rodzice um, Tak zawsze Mikołaj, przepraszam, Mikołaj chował nam prezenty, to było pod poduszkę. No a yy, no my z Matyldą, yy, Mikołaj tutaj u nas w domu chowa Matyldzie w skarpetce, jak się umieści. Suchy szampon jest, włosy jakoś w miarę wyglądają, makijaż też jakoś w miarę, tylko nie widzicie, bo tutaj światło jest okropne. Mm, no. Włosy spoko. Myślę, że ten... <laughs> A jak ten... Dajcie znać w komentarzach, jak wasze Mikołajki, coś, coś co robiliście, jak się wydarzyło. Mam nadzieję, że fajnie. Jak ten vlogmas wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze, Matylda i ja, i Dzidzia, która będzie już za kilka miesięcy. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!